Szczęść Boże! Telewizja od Serca, telewizja Parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Krakowie Pychowicach. Zapraszamy Was na kolejny odcinek z cyklu Powiem Ci historię, legendy herbowe naszej ziemi, ziemi pychowicko-kostrzecko-bodzowskiej. Było to w dawnych czasach, kiedy zaczęło tworzyć się państwo Polan. Na terenach dzisiejszej Małopolski istniało słowiańskie państewko Wiślan, którego stolicą był gród Kraków, założony przez króla Kraka. Było ono jednym z potężniejszych na terenach położonych na północ od Karpat. Jego władcy podbili kilka innych plemion lechickich. Jeden z nich o imieniu Wisław czuł się szczególnie mocnym, bo pokonał niedawno Mistka, jednego z pomniejszych władców plemion sąsiednich. Jego samego sprowadził do swego grodu i uwięził w lochu zbudowanym nad pieczarą zwaną Smoczą Skałą. Tymczasem zbierała się burza nad głową księcia Wisława. Na terenach dzisiejszych naszych południowych sąsiadów istniało państwo wielkomorawskie. Jeden z jego władców, Rościsław, przyjął chrzest wraz ze swymi poddanymi z rąk kapłanów frankijskich. Po śmierci Rościsława jego następca, książę Świętopełk, nawiązał ściślejsze kontakty z potężnym Bazyleusem z Bizancjum. Książę zgodził się też, aby na jego ziemię przybyli świętobliwi mężowie Cyryl i Metody, by głosić naukę o Jezusie Chryście, Synu Boga, który też jest Bogiem i do tego kocha każdego człowieka. Bracia Cyryl i Metody ponadto zaproponowali, że nauczą miejscowość ludność pisania i czytania w ich własnym słowiańskim języku, dla którego to języka wymyślą odpowiednie litery. Uzyskali zgodę księcia Świętopełka. Wkrótce owi świętobliwi mężowie opracowali alfabet zwany cyrylicą i dokonali przekładu Nowego Testamentu na język słowiański. Wielu wtedy uwierzyło w dobrego Boga, o którym mówiła Święta Księga. Świętobliwi bracia cieszyli się poparciem władcy, a Morawianie bardzo ich lubili i szanowali.
Rosła liczba uczniów Chrysta. Niektórzy z nich poszli do sąsiednich krain głosić dobrą nowinę. Książę Świętopełk zapragnął również mieć udział w pozyskaniu dla Jezusa Chrysta nowych wyznawców. Dlatego wysłał do sąsiednich władców, czczących różne bóstwa, posłańców z propozycją przyjęcia nowej wiary. Takie poselstwo dotarło również do Krakowa, do księcia Wisława. Ten hardo odpowiedział wysłannikom Świętopełka, że pozostanie wierny Świętowitowi, Perunowi i Nii. Posłowie, powróciwszy z kraju Wiślan, przekazali swemu księciu, że władca Wiślan jest silny wielce i nie chce przyjąć nowej wiary. Książę Świętopełk był gotowy wypowiedzieć mu wojnę. Jednak biskup Metody przekonał go, aby odłożył oręż, bo nie godzi się siłą nawracać pogan na wiarę. Postanowili wspólnie wysłać na dwór księcia jednego z kapłanów z misją przekonania opornego księcia. Misjonarz zawiózł Wisławowi specjalny list biskupa, w którym zachęcał on księcia do przyjęcia chrześcijańskiej wiary. W liście znalazło się też prorocze ostrzeżenie, że książę może być w przyszłości zmuszony do ustępstw, a nawet utracić tron. Niedługo spełniły się słowa świętobliwego męża. Jakiś błahy powód spowodował, że wojska księcia wielkomorawskiego wtargnęły do państwa Wiślan. Wojsko Wisława poniosło klęskę, a on sam dostał się do niewoli. Tron wiślański dostał się Mojmirowi z Wiślicy. Ten wszedł w układy z księciem wielkomorawskim i przyjął jego warunki. Kapłani chrześcijańscy mogli spokojnie głosić swoją naukę. Nowy władca ochrzcił się wraz z całym dworem, wybudowanym do tego specjalnie kościółku w rodzinnej Wiślicy. Choć Wisław został pokonany i uwięziony, to jednak pozostała po nim grupa jego byłych wojów, którzy skryli się w lasach i zajęli się łupieniem kupców oraz okolicznej ludności. Wśród rabusiów w okolicach grodu Kraka pierwsze miejsce zajmował Pycho. Należał on kiedyś do drużyny książęcej. Był bardzo silny. Bił się wyśmienicie, ale jednocześnie był niesamowicie zarozumiały. Pycha była jego ozdobą. Z tego względu ludzie nazywali go Pycho, z czego był bardzo dumny. Jego prawdziwe imię zaginęło w mrokach dziejów, ponieważ nikt w końcu go nie używał. To samo stało się ze znajomością jego pochodzenia.
Pycho z dnia na dzień stawał się coraz bardziej bezczelny i okrutny wobec ludzi. Stopniowo zgromadził wokół siebie podobnych sobie rzezimieszków. Pycho po opuszczeniu Wawelu przeprawił się na drugą stronę Wisły. Za swoje terytorium obrał trudno dostępne, otoczone mokradłami bory, leżące na wapiennych skałkach, gdzie dziś znajdują się miejscowości Pychowice, Kostrze i Bodzów. Wybrał to miejsce również dlatego, że tam, na trzech wzgórzach, znajdowały się schowane w gęstwinach ośrodki kultu pogańskiego Peruna, Dziada i Leśnej Baby, którym Pycho oddawał cześć. Tam ze swoimi kamratami za pomocą niewolników zmienił miejsce kultu Peruna, leżące na terenach dzisiejszych Pychowic, w umocnioną siedzibę. Na szczycie Pychowickiej Górki, wokół domostwa i stojącego obok posągu pogańskiego bóstwa, zbudował z ziemi, drewna i kamienia wał. Ponieważ było to miejsce bardzo trudne do zdobycia, Pycho czuł się bezkarny i mógł spokojnie terroryzować okoliczną ludność oraz urągać przy tym nowemu księciu. Stąd Rzezimieszek ze swoją bandą dokonywali wypadów rabunkowych na miejscową ludność, grabiąc, mordując oraz łapiąc ludzi i sprzedając ich potem jako niewolników do dalekich krajów. Miejscowa ludność tereny te nazwała szybko Pychowice i starała się je omijać z daleka. Tymczasem w świcie biskupa przybył na dwór krakowski hiszpański szlachcic Rodrigo Neleib de Gijón, syn kasztelana asturyjskiego zamku Gijón. Już jako dwunastoletni chłopiec był w oddziale swego ojca, pomagając w obronie ojczyzny i wiary w zmaganiach z nawałą islamu. Zalety i umiejętności rycerskie, w tym zdolności dowódcze, sprawiły, że jako 18-letni młodzieniec został jednym z 12 rycerzy króla Alfonsa III Wielkiego, powołanym do Bractwa Obrońców Królestwa oraz elitarnego Bractwa Rycerzy Królowej. Z wyprawy do Palestyny przywiózł jako swój znak krzyż jerozolimski oraz podkowy dla konia, wynalezione jakiś czas temu na wschodzie. Z rozkazu króla udał się na dwór papieski do Rzymu, gdzie poznał biskupa Metodego i zaprzyjaźnił się z nim. Przystał do świty biskupiej i najpierw trafił na dwór księcia Świętosława, a pewnego dnia dotarł nad Wisłę do miasta Kraka. Pewnego zimowego poranka, w czasie jednej z rozmów, Rodrigo dowiedział się od księcia Mojmira o jego wielkim zmartwieniu. W państwie grasowały bandy rabusiów, wśród których najgorszym był były rycerz poprzedniego księcia, rozbójnik Pycho, którego do tej pory nie udało się nikomu pokonać. Rodrigo odpowiedział księciu: Daj mi, książę, panie, kilka dni, a z Bożą pomocą zwyciężymy Pycho. Albowiem Jezus Chryst przyszedł, aby pokonać grzech, zwłaszcza pychę.
Poprosił biskupa Metodego o wsparcie modlitewne. Świętobliwy biskup i Rodrigo ze swoim oddziałem podjęli trzydniowy post połączony z modlitwami. W międzyczasie rycerz z dalekiego kraju pojechał na rekonesans. Mógł podjechać blisko siedziby rozbójników, albowiem Wisła zamarzła, a on miał konia wyposażonego w nieznane wśród Słowian podkowy. Zima spowodowała, że również bagna wokół siedziby Pycha zamarzły. Kilka dni później, wczesnym rankiem, jeszcze przed świtem, Rodrigo ze swoim przybocznym oddziałem wyposażonym w konie z podkowami wyruszył szybkim marszem po lodzie w kierunku siedziby bandytów. W krótkim czasie dotarli po wiślanym lodzie na wysokość Pychowic. Nastał świt. Podkowy umożliwiły koniom wspinanie się po oblodzonych skałach. Po niedługim czasie byli już pod siedzibą Pycha. Zajęli ją bez większego problemu, albowiem rozbójnicy spali przykryci ciepłymi skórami, śniąc o swojej potędze. Rodrigo pojmał bandytów i uwolnił niewolników. Spalił posąg Peruna i obsadził miejsce przybyłymi wkrótce wojami księcia Wiślan. Spokojnie ruszył z powrotem w kierunku zamku na Wawelu. Jadąc, zastanawiał się, jak przekazać nowinę o odniesionym zwycięstwie Mojmirowi i jego dworowi oraz swojemu przyjacielowi, biskupowi Metodemu. W pewnym momencie przypomniały mu się starożytne słowa Juliusza Cezara, który po błyskawicznej, zwycięskiej wojnie z królestwem Pontu podsumował całą kampanię wojenną trzema łacińskimi słowami: Veni, vidi, vici. Przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem. Już wiedział. Po przybyciu do zamku podszedł z uśmiechem na twarzy do zacnego grona, czekającego na jego powrót, i powiedział po łacinie: Procul veni, vidi, Pycho victa, Deus vici. Z daleka przybyłem, zobaczyłem, zwyciężony Pycho, zwyciężył Bóg. Biskup Metody przetłumaczył księciu krakowskiemu i jego dworzanom wypowiedziane zdanie, objaśniając jednocześnie, skąd ono pochodzi. Wiwatom na cześć Rodrigo nie było końca. W pewnym momencie książę Mojmir powiedział: Szlachetny Rodrigo, twoje zwycięstwo było niezwykłe. Dokonałeś czegoś, co nikomu się nie udawało. W dodatku zrobiłeś to z brawurą i w niezwykły sposób. Uwolniłeś mnie i mój lud od ciężkiego frasunku. Pozwól zatem, szlachetny panie, że odtąd, aż po wieczne czasy, miejsce to będzie znaczone krzyżem, który nosisz. Wszak odniosłeś zwycięstwo z pomocą Chrysta. A wokół krzyża, jak Bóg da, niech w przyszłości powstanie książęca osada, zajmująca się hodowlą koni.
Niech ona służy dobru księstwa, transportując różne towary, jak do tej pory służyła występkowi. A ty, szlachetny rycerzu, zgodnie ze zwyczajem twojej ojczyzny, przyjmij ode mnie nowy herb. Niech w środku jego będzie tak miły ci krzyż jerozolimski. Niech go otacza to metalowe cudo, nieznane dotąd na naszej ziemi, zwane podkową, które walnie przyczyniło się do twego zwycięstwa. Podkowa niech będzie zwrócona w górę, albowiem pod górę musiałeś walczyć. I niech w nią będzie wpisane twoje rycerskie zawołanie: Da mihi animas.